Sztuczna inteligencja w kancelarii prawnej brzmi nieprawdopodobnie, prawda? A jednak już teraz wirtualni asystenci obsługują klientów w ten sam sposób jak tradycyjne sekretarki. I to przez całą dobę.
Hmm, to naprawdę fascynujące. Słyszałam, że te systemy potrafią nie tylko odpowiadać na pytania, ale prowadzą rozmowy wstępne z klientami.
Dokładnie tak i to jest właśnie najbardziej zaskakujące. Wirtualni asystenci, wykorzystujący technologię Eleven Labs, potrafią nie tylko zbierać informacje, ale tworzyć szczegółowe transkrypcje dla prawników. Wyobraź sobie sytuację, w której prawnik jeszcze przed spotkaniem ma pełny obraz sprawy swojego klienta. Dzięki temu może dokładnie przeanalizować wszystkie istotne informacje, przygotować strategię rozmowy i skupić się na kluczowych aspektach sprawy już od pierwszej minuty spotkania. Takie podejście nie tylko skraca czas samego spotkania, ale także zwiększa jego efektywność. Prawnik nie musi tracić cennych minut na zbieranie podstawowych informacji, lecz od razu przechodzi do konkretów. Dla klienta oznacza to większy komfort i poczucie, że jego sprawa jest traktowana profesjonalnie i priorytetowo. Czuje się wysłuchany, rozumiany i ma pewność, że jego prawnik jest dobrze przygotowany, co buduje zaufanie i pozytywne relacje.
No właśnie. A jak to się przekłada na koszty? Bo tradycyjna sekretarka to spory wydatek dla kancelarii.
To jest właśnie najciekawsze. Tradycyjny asystent to koszt około cztery tysiące pięćset do siedmiu tysięcy złotych miesięcznie, plus składki Z U S około dwa tysiące złotych. Do tego dochodzą urlopy, zwolnienia, sprzęt. Z wirtualnym asystentem płacisz tylko za faktyczne wykorzystanie. Ale nie chodzi tutaj o zabieranie miejsc pracy, lecz o odciążenie i poprawę warunków pracy istniejącej sekretarki lub wsparcie prawnika, szczególnie tam, gdzie nie ma on dedykowanej pomocy przy codziennych obowiązkach. Ważne jest, aby podkreślić, że celem tego rozwiązania jest wsparcie i usprawnienie pracy sekretarki, odciążenie jej codziennych obowiązków, a nie zastąpienie jej roli w kancelarii. W większych kancelariach, gdzie obsługiwanych jest kilku prawników, jedna sekretarka często jest przytłoczona licznymi obowiązkami. Przyjmowanie telefonów od klientów to tylko najprostsza część jej zadań. W mniejszych, jednoosobowych kancelariach wirtualny asystent bezpośrednio wspomaga pracę prawnika, odciążając go od najprostszych czynności administracyjnych. Dzięki temu może skupić się na kluczowych zadaniach, co przekłada się na lepszą jakość obsługi klientów i większą efektywność pracy.
O, więc to może być prawdziwa rewolucja dla małych kancelarii prawnych.
Zdecydowanie, szczególnie dla jednoosobowych praktyk. Kiedy prawnik jest na rozprawie czy spotkaniu, asystent zajmuje się klientami. Żaden telefon nie zostaje bez odpowiedzi, żaden potencjalny klient nie jest pomijany.
A co z bezpieczeństwem danych?
To musi być kluczowa kwestia w branży prawniczej.
System jest w pełni zgodny z RODO. Wszystkie dane są szyfrowane, a rozmowa odbywa się przez bezpieczne kanały komunikacji. Co więcej, asystent potrafi ocenić pilność spraw i w razie potrzeby natychmiast powiadomić prawnika za pomocą S M S a lub wiadomością na komunikator WhatsApp lub Signal.
Mhm. A jak wygląda proces wdrożenia? To brzmi dość skomplikowanie.
System LexAi to rozwiązanie modułowe. Umożliwia wybór opcji dopasowanej do potrzeb Twojej kancelarii. Możesz zamówić kompletny pakiet obejmujący nowoczesną stronę internetową z integracją asystenta oraz synchronizacją z kalendarzem lub wdrożyć jedynie asystenta na już istniejącą stronę. Kluczową zaletą jest elastyczność i dopasowanie usługi w takim zakresie, jakim potrzebuje tego prawnik.
Czy asystenta można ustawić tak, że będzie dostosowany do konkretnej specjalizacji prawnika, na przykład prawa karnego, cywilnego czy handlowego, i udzielać odpowiedzi zgodnych z jego obszarem praktyki?
Dokładnie tak. I to jest kolejny fascynujący aspekt. I powiedziałaś ustawić. A ja bym to nazwał wyszkolić, ponieważ nie ustawia się mu na sztywno pytań i odpowiedzi, tak jak to było robione wcześniej w chatbotach. Asystenta dosłownie szkoli się z zakresu, jak ma rozmawiać z klientami. System nie prowadzi rozmowy jak bezosobowy robot. Potrafi prowadzić naturalne rozmowy w stylu charakterystycznym dla danej kancelarii. Klienci często nawet nie zdają sobie sprawy, że rozmawiają z A I, ale są o tym informowani, ponieważ w Unii Europejskiej już obowiązują takie przepisy.
A jak to wpływa na efektywność pracy kancelarii?
Dane pokazują, że kancelarie wykorzystujące takie rozwiązania mogą obsłużyć nawet trzykrotnie więcej zapytań klientów, a dodatkowo prawnik może się skupić na merytorycznej pracy, zamiast tracić czas na umawianie się z klientami.
To naprawdę pokazuje, jak technologia może wspierać tradycyjne zawody.
Tak, i to jest dopiero początek. W przyszłości możemy zobaczyć jeszcze bardziej zaawansowane funkcje. LexAi będzie pełnił funkcję niezastąpionego asystenta prawnika, analizując akta sprawy, dobierając odpowiednie orzecznictwo i formułując precyzyjne pytania, wspomoże przygotowanie strategii procesowej. Dzięki temu stanie się prawą ręką prawnika, umożliwiając mu skupienie się na kluczowych aspektach prowadzenia sprawy.
Brzmi jak prawdziwa rewolucja w branży prawniczej.
I właśnie dlatego kancelarie, które nie dostosują się do tych zmian, mogą zostać w tyle. To już nie jest kwestia wyboru, ale konieczność biznesowa. Technologia nie zastępuje prawników, ale sprawia, że mogą pracować efektywniej i obsługiwać lepiej i więcej klientów.
Dziękuję za tę fascynującą rozmowę o przyszłości branży prawniczej.
Cóż, to pokazuje, że przyszłość jest bliżej, niż nam się wydaje. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.